Opieka nad kobietą i dzieckiem w zdrowiu i chorobie to główna misja Klinicznego Centrum Ginekologii, Położnictwa i Neonatologii w Opolu. W tym celu placówka realizuje program finansowany z funduszy unijnych, dzięki któremu możesz bezpłatnie wykonać badania Twojego dziecka do drugiego roku życia, ocenić jego rozwój, a także skorzystać z poradnictwa specjalistycznego. Kliniczne Centrum Ginekologii, Położnictwa i Neonatologii w Opolu znajduje się w ścisłej czołówce placówek medycznych w Polsce, które świadczą opiekę prenatalną, okołoporodową oraz ginekologiczną. W ramach realizowanego programu kobieta może skorzystać z dodatkowej opieki okołoporodowej, która składa się z kilku świadczeń, m.in. wczesnej fizjoterapii kobiety po porodzie, wsparcia dla kobiet po ciąży mnogiej, mobilnej poradni laktacyjnej czy rozszerzonej opieki położnej środowiskowej w zakresie poradnictwa rodzinnego przed i po porodzie. Są to wizyty z edukacji przedporodowej dla pacjentek do 20 tygodnia ciąży, ale również poradnictwo rodzinne po porodzie dotyczące zarówno mamy, jak i nowonarodzonego dziecka.
Małgorzata Pasternok, jestem fizjoterapeutą. Realizuję w projekcie świadczenie fizjoterapii okołoporodowej. To świadczenie jest dedykowane zarówno kobietom po porodzie fizjologicznym, jak i po cesarskim cięciu. W ramach tego świadczenia mamy możliwość odbycia takiej porady fizjoterapeutycznej jeszcze podczas pobytu pacjentki na oddziale położniczym.
Kobieta po cięciu cesarskim bądź po porodzie fizjologicznym może skorzystać z porad, w jaki sposób wzmacniać mięśnie dna miednicy, które w okresie ciąży były bardzo obciążone, a w okresie połogu powinna również i po okresie połogu bardzo o nie dbać, żeby je wzmocnić, aby normalnie funkcjonowała w przyszłym swoim życiu.
Fizjoterapeuta pomaga dbać o mięśnie brzucha, o powracanie do formy w taki sposób, aby kobieta mogła funkcjonować w pełni, w pełnym komforcie, zdrowo w trakcie, kiedy ma tych obowiązków coraz więcej, coraz częściej podnosi swoje dziecko, wtedy mięśnie brzucha dobrze zaopiekowane w tym pomagają. W trakcie każdej kolejnej wizyty kobieta zdobywa wiedzę, która będzie procentowała także w przyszłości, kiedy pojawią się kolejne dzieci w rodzinie.
Pacjentki bardzo chętnie korzystają z takiego wsparcia, które jest bardzo ważne w momencie rozpoczynającego się połogu. I tak naprawdę podczas takiego specjalistycznego postępowania fizjoterapeutycznego zajmujemy się badaniem kondycji mięśni brzucha po ciąży, zabodźcowania mięśni dna miednicy, a także specjalnie dobranych ćwiczeń fizycznych, które mogą wykonywać w połogu zarówno podczas pobytu na oddziale, jak i w domu.
Jestem po porodzie fizjologicznym i w ramach projektu cieszę się, że jest taka możliwość, że można skorzystać z porady fizjoterapeuty, zobaczyć, jakie ćwiczenia należy wykonywać w połogu, żeby zniwelować rozejście mięśni brzucha.
Dzisiaj jestem po drugich zajęciach rehabilitacyjnych u pani doktor. Na zajęciach nauczymy się, jak ćwiczyć, jak masować bliznę pooperacyjną. One są istotne zarówno po porodzie naturalnym, jak i po cesarskim cięciu, co jest bardzo ważne dla naszych mięśni, dla dna miednicy, jak i również blizny pooperacyjnej. Bardzo się cieszę, że taki projekt powstał w Opolu, ponieważ coraz więcej kobiet jest uświadamianych, jak ważne to są rzeczy po porodzie, po ciąży. Zajęcia takie bardzo polecam.
Profesjonalna opieka nad kobietą i dzieckiem w zdrowiu i chorobie to misja Klinicznego Centrum. Dzięki funduszom unijnym misję realizujemy w sposób kompleksowy. Zapraszamy mieszkańców województwa opolskiego wpisujących się w projekt realizowany przez Kliniczne Centrum do skorzystania z bezpłatnych świadczeń. Małgorzata Sobel, dyrektor Klinicznego Centrum.
Serdecznie zapraszamy nasze mamy i przyszłe mamy województwa opolskiego do skorzystania z bezpłatnych porad, z bezpłatnych badań. Dla tych, którzy są w trakcie rodzicielstwa, dla pań i mam, które chcą podjąć się rodzicielstwa. Mamy pieniądze finansowane z Unii Europejskiej dla Was i dla Waszych dzieci do drugiego roku życia. Serdecznie zapraszam i proszę, skorzystajcie z tego.